Witam wszystkich pięknie. Jestem właśnie w drodze do pewnego opuszczonego już od dawna obiektu. Obiektu, w którym już jakiś czas temu udało mi się być. I dzisiaj znowu postanowiłem się do niego wybrać. I cóż, jestem ciekaw, jak obiekt na dziś dzień wygląda i jego stan techniczny. Ok, tutaj zaraz będziemy, muszę właśnie skręcać. Także widzimy się na miejscu. Tam z daleka już widzicie, widać nasz obiekt. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Czy się będzie dało wejść na górę. Kiedyś na górze udało mi się być. Zobaczymy od jakości stropów. Widzimy schody. Ok, wszystko jest ok. Wyciągnę tylko jeszcze leda, żeby nam trochę poświecił. Ok. Dobra, włazimy. Jak widzimy schody. Podłoga w miarę się jeszcze trzyma. Dobra, tam górę zobaczymy sobie później. Na razie zobaczymy, co tutaj ciekawego słychać. Tutaj widzę skądś kapie.
Wow. Zobaczcie, jest dziura w stropie i w dachu jednocześnie. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze widać. Podejdę trochę jeszcze z tej strony. Wow. Dobra, zobaczymy, co jest tam dalej. Kiedyś próbowałem dowiedzieć się, co było w tym budynku. Niestety jednak nie udało mi się dowiedzieć, co tutaj było. Wow. Ze względu na rozmieszczenie tutaj ścian i pomieszczeń, według mnie ten budynek po prostu nie pełnił roli budynku mieszkaniowego, a prawdopodobnie było tu jakieś przedsiębiorstwo, jakieś nieduże. O, tam widzimy zakamarek za schodami. Wszędzie kapie woda, więc dach już musi przeciekać. Tam nawet widać sopelki na dachu. Wszędzie kapie, aż mi na szyję kapnęło. No ale trudno. Tutaj widzimy tą piwnicę. Odnośnie tej piwnicy jest taka ciekawostka, że na zewnątrz znajduje się okienko. O tutaj. Natomiast nigdzie wokół tego budynku nie ma wejścia do piwnicy. Więc jak tam się wchodziło, nie wiem. Widać, że stropy są w złej kondycji już. Namoknięte. Większość stropu już nie ma. Ostatnio, kiedy tutaj byłem, te stropy jeszcze były. Więc budynek popada w ruinę, że tak powiem. <laughs> Dobra, zobaczymy bardziej tutaj, co słychać. Widzimy tutaj strop. Wszędzie kapie woda. To jest niefajne, jak na szyję kapnie. Nie wiem, czy będzie stąd widać, ale to niegdyś był żebrowany strop. Jeśli ktoś się interesuje budownictwem, to wie, o co chodzi. I widać tutaj bardzo dobrze pozostałości po żebrach. Oczywiście po zbrojeniach też. Zbrojenie, z tego co widzę, było grubości fi 12 albo 16.
Fajnie to wszystko widać. Tutaj na dole widzę taką substancję. Ona leci z góry. Nie wiem, czy nie ma ona związku z korozją zbrojenia po prostu. Korozją metalu. Nie wiem, czy ją widać. Tutaj wszystko się wali. Filarki. Zobaczymy, jak tutaj to wszystko wygląda. Jeszcze się trzyma. Kiedyś udało mi się tam na górze być, ale dzisiaj nie wiem, czy uda mi się tam wejść. Zresztą zaraz zobaczymy. Podejdziemy tutaj jeszcze. Ła, wszystko się sypie. Ok. Zobaczymy, jak wygląda wejście na górę. Jest taka przerwa między schodami. Nie podoba mi się to zbytnio. Zaraz zobaczymy. O, tutaj możemy jeszcze sobie zerknąć na strop. Kurczę, fajnie to wyglądało. Tam widzę filarek. Filarek, który idzie do żebra. I żebro trzyma resztę dachu. Pozostałości po ściance działowej. Obawiam się trochę dzisiaj tutaj wejść. Tam widzimy jeszcze okno. Wszystko może się rozpaść za chwilę, więc chyba odpuszczę sobie wejście tam. Możemy tylko jeszcze sobie z góry tutaj zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście nie wejdę tam, ale postaram się zrobić kilka ujęć z kamery, żebyście mniej więcej mogli zobaczyć, co tam się znajduje.
Fajnie to wszystko wygląda. Ok. Będę pomału kierował się na dół. Zobaczymy jeszcze, jak budynek wygląda z zewnątrz. I będę musiał kierować się do opuszczenia go dzisiaj. Jak słyszycie, budynek ten znajduje się przy drodze niezbyt ruchliwej. Ok, wyjdziemy na chwilę. Zobaczymy go z zewnątrz, jak wygląda. Tak to się właśnie miewa. Zobaczymy jeszcze z tamtej strony. Tutaj jest jeszcze jakiś kawałek żelbetu. Czy to mogło kiedyś być wejście do piwnicy? Wydaje mi się, że nie, gdyż sama piwnica jest z drugiej strony. Tutaj nic nie widać. Ok, obejdziemy go jeszcze z tej strony. Tu widzę jeszcze jakąś studzienkę zalana wodą.
Dobra, wejdziemy sobie jeszcze z tej strony. Ale się zawaliło. Zastanawiam się jeszcze jeden fakt, że tutaj na ziemi, nie wiem, czy dobrze myślę, ale wygląda to jak węgiel. Chociaż nie, to bardziej są pozostałości właśnie po stropie, który się zawalił. No nie wiem. Może ktoś wynosił węgiel tutaj kiedyś. <laughs> Nie wiem po co. Okej. Kierujemy się pomału do wyjścia. W dzisiejszym odcinku to byłoby już wszystko. Mam nadzieję, że dołączone materiały zrekompensują to, że nie udało mi się wejść na górę, ale sami rozumiecie, bezpieczeństwo przede wszystkim. Jeśli ten materiał spodobał Wam się, zostawcie coś po sobie. Może to być łapka, subskrypcja. O komentarzu nie wspominając. I co, na koniec? O, na koniec możecie sobie jeszcze zobaczyć drzewo ścięte przez bobra. Także uważajcie na bobry. No. Do następnego. Cześć.